To nie będzie nasza pierwsza hodowla kryształów. Z siarczanu miedzi uzyskaliśmy ciekawe niebieskie okazy, a dzisiaj zobaczymy, jak wyglądają kryształy ałunu. Cześć. Ałun potasowy jest minerałem używanym na przykład jako kosmetyk, w formie przykładowo sztyftu, a jest tak dzięki jego antybakteryjnym właściwościom. W kontakcie ze skórą nie jest on dla nas niebezpieczny, dlatego odzież ochronna jest dzisiaj zbędna. Rozpuśćmy go w wodzie i poczekajmy kilka dni, aż część wody odparuje. Ponieważ jakaś część wody już odparowała, w naczyniu jest jej za mało, aby mogła rozpuścić cały znajdujący się w niej ałun, dlatego jego nadmiar zaczął się krystalizować. To, co zebraliśmy, możemy ponownie rozpuścić, aby mieć więcej roztworu, który będziemy dolewać co kilka dni do naczynia. Ważne, aby w wodzie, którą dolewamy, znajdowało się tyle ałunu, ile tylko da się go w niej rozpuścić, ponieważ jeżeli będzie za dużo wody w stosunku do ałunu, to zacznie ona nam rozpuszczać nasz kryształ.